Dzisiaj powiemy dwa słowa o rozdzielniach fotowoltaicznych. Dla większości temat znany, ale dla świeżo pieczonych posiadaczy fotowoltaiki często interesujący. Typowo w instalacji mamy dwie rozdzielnie. Jedna jest rozdzielnią obwodów stałoprądowych, druga obwodów zmiennoprądowych. Po co je rozdzielać? A to ma swoją przyczynę, uzasadnienie. W przypadku zwarcia obwodów stałoprądowych ze zmiennoprądowymi zabezpieczenia mogą nie zadziałać, dlatego warto mieć to w oddzielnych rozdzielniach. Jak to mniej więcej jest złożone? Tutaj widzimy, przychodzą cztery przewody, które schodzą z dachu. To są dwie pary, plus minus, dwa obwody szeregowe paneli fotowoltaicznych.
W branży często nazywany stringiem. Ludzie to jednak mają tendencję do bycia cool.
Panele, tak jak bateryjki, paluszki w pilocie, połączone są szeregowo. Plus do minusa. W pilocie z reguły mamy co najmniej dwie bateryjki, bo każda ma 1,5 V i muszą być przynajmniej dwie, żeby spolaryzować tranzystory w elektronice. W przypadku paneli mamy ich często więcej, na przykład 10, każdy ma około 40 V, to daje 400 V.
Może zabić.
W tej chwili mamy tutaj napięcie, ale zobaczmy, jak to wygląda w środku. W rozdzielni swego czasu wykonałem taką kartkę, która przedstawia, jakie jest połączone panele są na dachu. To po latach może się okazać dosyć przydatne. I co my tutaj mamy? Wchodzą dwa obwody szeregowe paneli i podłączane są pod zabezpieczenia nadprądowe. Plus minus, plus minus w dwóch obwodach. Każde zabezpieczenie nadprądowe, tu teraz muszę dosyć ostrożnie, ma w środku, ja może wyciągnę, pokażę Wam to, ponieważ jest to pod napięciem, więc tak to wygląda.
Może zabić.
To jest bezpiecznik topikowy, rurka. Obecnie przy obecnych panelach z reguły na 15 A to dobieramy. Włóżmy to z powrotem.
Czyli zabezpieczenie nadprądowe składa się z oprawy i topikowego bezpiecznika. Oprócz do zabezpieczenia prądowego wchodzi nam do tak zwanych zabezpieczeń przeciwprzepięciowych. To są zabezpieczenia na obwody stałoprądowe, to jest istotne i nie powinny zadziałać do napięcia 1000 V, ponieważ tak jest tutaj ten układ skalkulowany. Oprócz tego do zabezpieczenia przepięciowego podpinamy uziemienie. To jest ten obwód, którym zejdzie przepięcie w przypadku, gdyby się pojawiło. A za zabezpieczeniem nadprądowym układ wychodzi i bezpośrednio wprowadzany jest, tutaj mamy do falownika. Jak wygląda rozdzielnia zmiennoprądowa? Z falownika wychodzi obwód, też może tu pokażemy to, i wchodzi na zabezpieczenie nadprądowe. Tu akurat mamy B20 trójfazowe, co dobiera się do generowanej mocy. W większości B20 jest dobre, ponieważ do instalacji do 10 kW pasuje to zabezpieczenie. No a później z reguły jest tak, że zabezpieczenie przeciwprzepięciowe, tutaj akurat go nie mamy, ponieważ jest one w rozdzielni głównej i nie ma potrzeby powielania tego zabezpieczenia. Ponieważ został wykorzystany kabel z rozdzielni głównej, który wcześniej zasilał gniazdo trójfazowe, był o wystarczającym przekroju do połączenia instalacji fotowoltaicznej z rozdzielnią główną. Dlatego tutaj znalazł się wyłącznik różnicowo-prądowy i zabezpieczenie nadprądowe, które zabezpieczają właśnie te gniazdo. Także nie taki diabeł straszny, ale pamiętajmy, te napięcie tutaj jest dosyć wysokie i niezabezpieczone przed porażeniem, więc może zabić.
Może zabić.
Dlatego wykonujmy tę pracę przy odłączonej instalacji na dachu. No i to z grubsza tyle. Sprawa jest dosyć prosta. Kompletne rozdzielnie dostępne są w naszym sklepie internetowym na www.sklep.suntechnology.pl. Pozdrawiam.